Cześć, z tej strony Sol, witam Was w TerraScape na kolejnym odcinku. Dalej e, rozgrywamy nasze zagadki. E, no i cóż, e, kolejny jest kuj żelazo póki gorące, więc e, no, tak zgaduję, że będziemy e, budować różne górnicze sprawy. Okej. Okay. No, dużo tutaj terenu jest bardzo ciężki, powiem szczerze. E, okej, okej, ale tutaj jest wytapiacz żelaza, górnictwo, kopalnia rudy. Kurczę, dużo nowych tak naprawdę, bo nie mieliśmy tego. E, tylko co na to wpływa? Kamień, żelazo, góra, kopalnia rudy. Kopalnia rudy, aha, minus pięćdziesiąt, czyli nie mogą być blisko siebie. Ojoj. To ciężko będzie znaleźć coś takiego dobrego, żeby nie nachodziły na siebie, bo tu jest aż, aż sześć musimy ich zrobić. A mamy jakieś budynki łączone, coś tutaj nic nie mamy odkrytego. To jest najgorsze. Aha, tutaj jest coś, dobra. Góra, blokada. Wytapiacz żelaza, czyli to, co mamy, plus kopalnia rudy. Mhm. Coś takiego. No zobaczmy. Kopalnie rudy dwa. No troszeczkę będzie mniej. Kopalnie rudy żelaza wpływają na to, więc może najpierw to postawimy. Tutaj mamy górę, więc jakby to wyglądało? Musielibyśmy zrobić mhm, coś takiego tu i z tej strony. Tutaj wytapiacz by musiał być. Tak. Tylko wytapiacz, on kopalnię rudy chce, więc może te kopalnie zrobimy z tej strony. trzydzieści pięć, trzydzieści dwa tu. Tu, a teraz dziewięćdziesiąt. Sprawdźmy to. Coś źle zrobiłam? Nie, no mamy górę, wytapiacz żelaza i kopalnię rudy żelaza.
Ej, dlaczego nie zmieniło się? To jest połączony budynek. Hmm. Kamień, góra, blokada, tak, mamy górę. Ojej, no nie zmieniło się. Nie chce nam się to połączyć. Nie wiem dlaczego. Ale teraz tak, mamy jeszcze z tej strony kopalnię. Hmm. O, tu by było najlepiej, ale niestety jest ta blokada. czterdzieści pięć, gdzie możemy jeszcze więcej zdobyć? trzydzieści. O, pięćdziesiąt pięć. czterdzieści pięć, trzydzieści. Tutaj zero. A, bo jest blisko ta kopalnia. Hmm. Dobrze, to pięćdziesiąt pięć jest najwięcej. czterdzieści pięć mamy najwięcej. A jest usunięcie blokady. Wiecie co? To ja chcę usunąć na przykład tą blokadę. I będzie sześćdziesiąt pięć, dobra. O, gdzie tu jeszcze można blokadę usunąć? Może coś się znajdzie jeszcze. Nie, tutaj nie. Tutaj też nie za bardzo. Hmm. czterdzieści pięć mamy najwięcej, ale to nam bardzo mało da. Kurczę, no szkoda, że się nie połączył ten budynek. Nie wiem dlaczego. Bo tutaj jest ewidentnie ten połączony budynek, ale się nie zrobił. Jakiś błąd jest? No nie wiem. Nie, no jest kopalnia rudy. Dwie obok siebie. To i góra. Hm. No dobrze, ale tutaj chyba będziemy mieć czterdzieści pięć najwięcej. No sprawdźmy. Aha, i jeszcze mogę, ym, mogę jeszcze tutaj usunąć to. Czekajcie. I co? I jak to usunąć? Chcę usunąć kartę. W jaki sposób mogę usunąć kartę?
Bo Andzia mi tutaj wspominała, że można usunąć kartę i wtedy dodatkowe punkty się y, ma. Aha, zniszcz, jest dziesięć punktów. Okej. Ojej, nawet brązu nie mamy. Hmm, hmm. No to ponów. Tak. Poproszę jeszcze raz. Tym razem nie będę sprawdzała y, tych budynków połączonych, y, tylko po prostu skupimy się na punktach. Jak najwięcej punktów musimy mieć. I teraz rozegrajmy to jeszcze lepiej. Hmm. Kopalnie rudy. E, sześćdziesiąt pięć. Gdzie będziemy mieć najwięcej? E, tutaj jest trzydzieści, czterdzieści pięć. Chyba usunę ten megalit. Hmm, tu jest pięćdziesiąt pięć. Wiecie co, usunę to. Bo jest sześćdziesiąt pięć w tym miejscu ładne. Tak samo z tej strony i tutaj sześćdziesiąt pięć. Dobra, bierzemy to. czterdzieści pięć, a tu by było jeszcze więcej. Hmm, chociaż tutaj będzie lepiej. Dobra, to tutaj dodajmy. pięćdziesiąt pięć, tak, chcemy to. czterdzieści pięć, tak. O, tutaj już będzie ciężko. czterdzieści pięć. Dobra, i teraz górnictwo dwieście piętnaście. Super. No i mamy złoto. No, ale spróbowałam ten budynek, także jeszcze dziesięć punktów za zniszczenie karty. No i ładnie, mamy złotko. Możemy iść dalej. No, także czasami się nie opłaca <laughs> połączonych budynków. Nie wiem, dlaczego nie zagrało, nie połączyło tego budynku. No, byłam ciekawa, jak to będzie wyglądać, ale no trudno, zobaczymy, co dalej. O, ale tu dużo wilków. Ale tu wilki chyba możemy usunąć, yy, posprzątać tutaj troszeczkę. Mm, Okej, ale co my mamy? Chaty, o dużo chat jest. Działania rynkowe, studnia, tawerna, hmm, długi dom, duże gospodarstwo.
Długie domy i winnica. Winnicy tutaj nie zrobimy. Mm, obniżenie terenu może coś nam tutaj pomoże. Y, na pewno w tych miejscach zrobimy dwa, trzy. Już tutaj widzę, musimy trzy y, długie domy zrobić, żeby te bagna mm, usunąć. E, więc na pewno usuniemy te wilki, ponieważ by nam minuso-, minusowały. Tak, to jest dwadzieścia pięć, mamy dwadzieścia pięć. Pięknie. Tak, tak jak myślałam, teraz nam poprawiły teren. E, no i cóż, możemy w tą stronę, będzie więcej punktów. Mhm. Tutaj jest też dużo punktów. Dobra, to robimy punkty. trzydzieści i trzydzieści, pięknie. Też trzeba patrzeć na kolejność. Zauważyłam, że dzięki kolejności mamy więcej tych punktów. Odpowiednio. Dobra, co możemy jeszcze tutaj dodać? Z tej strony, tylko no tu już jest dziesięć tylko tak naprawdę. Możemy jeszcze z tej strony coś podziałać. Tu jest trzydzieści, ale właśnie obniżenie terenu możemy tutaj wykorzystać. I chyba tak zrobimy. Chcę obniżyć teren, tak, żeby móc stworzyć więcej chat. dwadzieścia pięć. O, nie w tą stronę poszłam. To czekajcie, mogłam cofnąć to. Ajajaj. No nic. Będziemy mieć tutaj. Usuń zasób, obniżenie terenu. Dobra. Ale teraz tak. Studnie możemy gdzieś złapać. Chyba tu będzie ładny teren na studnie. Te megality są fajne. Tutaj jeszcze możemy długi dom. Tylko musimy obniżyć ten teren. I tu jeszcze będzie punktować dzięki temu. Dobra, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwadzieścia w tej kolejności. E, możemy jeszcze... Zobaczcie, siedemdziesiąt ładnie, ale teraz tu może moglibyśmy tylko właśnie, jest z tej strony e, to obniżenie terenu, to bagna, ale jeszcze możemy te chaty zrobić, więc stwórzmy z tej strony.
Dobra. I tu możemy już ładnie zrobić też długi dom. Z tej strony i z tej możemy ewentualnie te studnie dwie, bo jeszcze jest tawerna, to możemy zamiast tego megalitu albo kaplica. Kaplica będzie bardziej tu punktować. Dobra, już wiem. Aj, ten jeden budynek by się przydał teraz. O kurczaki. Widzicie? No ciekawe, czy zdobędziemy punktów tyle, co trzeba. Przez to właśnie, że wykorzystałam za, źle wykorzystałam ten jeden budynek. Hmm. Dobra. czterdzieści, trzydzieści, tu sześćdziesiąt, ale tu chcę właśnie te wykorzystać nasze studnie. osiemdziesiąt pięć, pięknie. Kaplica, możemy z tej strony ją dać, jest dwieście. A, bo tutaj chyba nie będziemy mogli, sto dziesięć, to nie, tu już nie będziemy brać tego. Tylko czy mm, kaplica... Nie, tawerna się do tego nie, nie dodaje, więc... Dobra, stwórzmy tu kaplicę. Czekajcie, tawerna jest mniejsza. To wiecie co? Chyba ta kaplica będzie tutaj lepiej. Dobra, to usuń zasób. Blokada. Tak. Kaplica ma ładne punkty. To możemy w takim razie tawernę tutaj postawić. Um, tutaj czterdzieści będzie tylko, tu sto pięć to na pewno weźmiemy. Oj, tu by się przydało. Kurczę. No tak, tutaj nie pasuje ten domek. trzydzieści pięć, słabo, słabo, bardzo słabo. No będziemy musieli tutaj pięćdziesiąt pięć do, brać. Dobra. Zobaczymy, może się uda coś zdziałać. I ta kaplica. Tak, kaplica nie wpływa w żaden sposób. I co? I co? Jest! Udało się złoto. I jeszcze mamy punkty z usunięcia kart. O, dzięki Andzia, kurczę, widzisz? Jakby wcześniej, jakbym wcześniej wiedziała, że o tym usuwanie kart, to by, to byśmy szybciej te złote medale zdobyli. No to co? Następne. Mamy, mieliśmy tam o dwieście, mniej więcej dwieście punktów więcej niż potrzeba, także ładnie to wyszło. Ok, co my teraz mamy? Uuu, skomplikowane te tereny. E, musimy zrobić tak, żeby zalesić ten teren.
Więc tak naprawdę musimy tutaj zrobić lasy królewskie. Chyba z tej strony zrobimy. Hmm, no tutaj dziesięć punktów, trudno, ale dzięki temu wokół będziemy mieć e, teren. E, I teraz tak, może z tej strony. Dobra. Zrobimy sobie las. I tak samo tutaj może... Z... A, mamy dwa tylko. Dobra. E, chata drwala w takim razie. Czy możemy jakieś połączone budynki? Chyba tylko ten las królewski był. Chociaż kojarzę, że jeszcze coś było. A może to jest do odblokowywania tylko przy tych rundach? Dlatego nie mogliśmy nic więcej zrobić. To jeszcze jest, ale nie mamy chatek, więc nie zrobimy tego. Dobrze, ale tak, tutaj tartak wpływa, chata drwala wpływa, więc to będzie na końcu, myślę. To co? Teraz tartak. Albo chata drwala tak naprawdę. osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, dobra, dobra. To jeszcze pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt pięć, ładne. Zróbmy tak. sześćdziesiąt pięć. Dobra. sześćdziesiąt pięć, tu już pięćdziesiąt pięć będzie. Spróbujmy. Chaty drwala za to ładnie. Znaczy tartak ładnie wejdzie. osiemdziesiąt pięć będzie najlepiej. Oj, umieść las mogłam jeszcze zrobić tu. Cofnij. Bo tartak... Tak, las też wpływa. Tutaj trzy możemy dodać, dobra. To tak zróbmy trzy lasy i stówka jest dobra. Bierzemy. Więcej nie da się. Chociaż czekajcie. A czy z tartakiem... Mm, nie. Wypalacz węgla drzewnego nie. W tartak za to wpływa na niego. Dobra, czyli najpierw tartak, a później to... O właśnie, osiemdziesiąt pięć tutaj mamy. No to sto piętnaście, sto piętnaście, ale tu też możemy dodać lasy. Dodajmy, będzie więcej punktów, super. Dobra, bierzemy.
E, jeszcze jedno, tak. E, dziewięćdziesiąt pięć. Można blisko zrobić. To dobrze. Tu jest osiemdziesiąt pięć, chyba dziewięćdziesiąt pięć będzie najlepiej. E, nic już tutaj nie możemy zadziałać, żeby dodać. Więc bierzemy. Umieść las. piętnaście mamy, a za usunięcie jest pięć, więc dodajmy. Jest brąz. Dobrze. Brązowy medal. Poza nagraniem sobie spróbuję więcej tutaj zadziałać, ale na, na szczęście możemy następną zagadkę włączyć. Dobrze. O, teraz z rybkami. Hmm, hmm, hmm. Zasadzka na ryby. Zasadzka na ryby. Hmm, hmm, hmm. Tak, łowisko było najlepsze. A to w ogóle ryb nie ma. Jak to tak? dziesięć, dziesięć, wszędzie dziesięć tylko. Hmm, hmm, hmm. Słabo tu z rybami. Tak naprawdę trzeba y, samemu. O, tutaj po dziesięć, dobra. To możemy coś z tym zrobić. I tak samo z tej strony, siedemdziesiąt, okej. Ym, tylko tutaj za dużo tych y, ryb nie dodamy. Za to tutaj można. siedemdziesiąt, czterdzieści. Hmm. E, w takim razie tak, jeżeli tutaj będą, to z tej strony. Um, chyba źle trochę zrobiłam, co? Mhm. Dobra, spróbujmy z tej strony. I teraz tak. E, pamiętam, że pułapka na ryby była. E, łódź rybacka i wtedy łowisko. Mm, dlaczego połączonego budynku znowu mi nie, nie wyszło? No tak, jest łódź rybacka, po bokach jest... Ej, nie łączą się. O co tu chodzi?
Chyba że to jest taka trudność jeszcze dodatkowa. Ajajaj. No nic. To róbmy dalej. Um, chyba nie zdobędziemy za dużo punktów. Tu mamy dwadzieścia pięć. No ale z tej strony nic nam nie pomoże. A łowisko rybackie, no z tej strony też nie za bardzo. Hmm. Hmm. No kurczę. Wiecie co? E, tym razem ponowię, e, bo trochę źle te ryby wstawiłam. Ok, mamy to ponownie wczytane. Teraz tak, no hmm. Łowisko rybackie najwięcej punktów tu nam da, więc no musimy z tej strony jakoś budować. E, jeszcze ewentualnie tutaj pięćdziesiąt będziemy mieć. Mm, ale i tak musimy najpierw te rybki dać. E, może z tej strony na przykład tu i tu. E, I ewentualnie, jeżeli chcemy pięćdziesiąt, to możemy jeszcze tutaj pułapkę zrobić i mieć e, ryby, no tutaj na przykład. Zobaczmy, jak teraz te pułapki. No właśnie, czterdzieści i czterdzieści. Dobra. I tak, łodzie nam się fajnie z tej strony wpasują. siedemdziesiąt będzie najwięcej. Dobra, bierzmy to. Yy, tutaj już wpływa na to trzydzieści pięć. Hmm. No dobra, bierzemy trzydzieści pięć. Jeszcze dwie łodzie. trzydzieści pięć. Łowiska rybackie, te muszli pięćdziesiąt. O, tutaj ładnie. pięćdziesiąt, czterdzieści pięć. Tu będzie najwięcej. E, jeszcze pułapki na ryby możemy. Ale tutaj za dużo tego nie dostaniemy niestety. Hmm, hmm, hmm. Ale ciężko ta.
Ale tu za to pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć do, dostajemy. Dobra. sto pięćdziesiąt pięć bierzemy. I dziewięćdziesiąt nam dobiło. Czy pułapki na ryby? No trudno, dodajmy te trzy. Ajajaj. Nie zauważyłam, że tutaj minusuję. Czy z, jeszcze zgarniemy? Tak, jeszcze zgarniemy z tej strony. Dobra. No, sto dwadzieścia będzie, także też ładnie. Obniżenie terenu. O nie, tylko to można zrobić. piętnaście punktów. Uuu, nie zdobyliśmy żadnego metalu. No ale no, niestety, no, trudno się mówi. E, myślę, że tutaj skończymy już. Ja sobie poprawię wcześniejsze te rzeczy i, i zobaczymy się w następnym odcinku. A ja dziękuję Wam za uwagę. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. I trzymajcie się. Pa, pa!